Pojazd jest wyposażony w system wykrywania przeszkód, który pomaga w parkowaniu. Wykorzystuje on trzy czujniki ultradźwiękowe zamontowane w tylnym zderzaku. Po wybraniu biegu wstecznego usłyszysz sygnał akustyczny. Informuje on o uruchomieniu asystenta parkowania. Czujniki ultradźwiękowe mierzą odległość pomiędzy samochodem i wszelkimi przeszkodami, kiedy cofasz. Pomiar jest konwertowany na sygnały akustyczne, których częstotliwość wzrasta w miarę zbliżania się do przeszkody. Gdy przeszkoda znajdzie się w odległości około trzydziestu centymetrów od pojazdu, sygnał będzie emitowany w sposób ciągły. Emitowane są trzy warianty sygnału akustycznego odpowiednio w odległości jednego i dwóch dziesiątych metra, siedemdziesięciu centymetrów i trzydziestu centymetrów od przeszkody. System można wyłączyć przez naciśnięcie tego przycisku na desce rozdzielczej po lewej stronie od kierownicy. Lampka kontrolna nad przełącznikiem jest zawsze włączona. Naciśnij przełącznik, aby ponownie włączyć system. Przestawienie dźwigni zmiany biegów w inne położenie, N lub D, również skutkuje wyłączeniem systemu. Aby układ działał poprawnie, czujniki nie mogą być zalepione błotem, śniegiem i tak dalej. Jeśli układ wykryje usterkę, przy każdym włączeniu biegu wstecznego przez około trzy sekundy będzie emitowany sygnał akustyczny. W takim przypadku należy się skontaktować z przedstawicielem marki. Pamiętaj, że jest to tylko system wspomagający i w żaden sposób nie zwalnia kierowcy z konieczności zachowania uwagi na drodze. Podczas wykonywania manewru zawsze licz się z możliwością zaistnienia nieoczekiwanych zdarzeń oraz z obecnością przeszkód, takich jak kamienie czy słupki, które są zbyt małe lub cienkie, aby system je wykrył.